Witam was widzowie. Mamy UEFA Conference League. Gramy tak naprawdę mecz o wszystko.
Wychodzą dziś bez swojego kluczowego ogniwa. To bardzo zaskakująca i trudna do uzasadnienia decyzja sztabu szkoleniowego.
Mecz o wszystko, ponieważ jesteśmy słabi w tej lidze. Ale jak chcemy jeszcze tam trochę pograć,
Może w tym szaleństwie jest metoda?
wyżej się wznieść, a nie odpaść od razu w grupie. Trzeba trochę powalczyć w tym meczu.
Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody.
Także od razu was zapraszam na mojego Discorda.
Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski, zapraszamy.
I na wejście do mojego kolegi Zielonka na Discorda.
Liczymy, że mecz tych rozgrywek Ligi Konferencji Europy zapewni nam duże emocje.
Też również można.
Charleroi zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
Nie grają u siebie, więc teoretycznie warunki nie są optymalne, ale mają szansę zagwarantować sobie prawo do gry w play-offach, mimo że jeszcze nie kończymy tej fazy.
I ja już się zamykam. I komentarz będzie jak na przed połowie.
Myślę, że motywacji im dzisiaj nie brakuje.
A teraz obejrzcie wstęp.
Tak wygląda skład gospodarzy na to spotkanie.
Widzimy, że dzisiaj drużyna występuje w ustawieniu 4-5-1. Jest to ofensywna wersja tego ustawienia, więc zapowiada się otwarty mecz z ich strony.
Popatrzmy, jak prezentuje się skład Jagiellonii Białystok na dzisiejszy mecz. Oni również grają ofensywną wersją ustawienia 1-4-5-1.
Zatem będziemy mieli tłok w środku pola. Także tu w miarę rozwoju akcji linie środkowe będą ulegały modyfikacjom, a pomoc będzie wsparciem dla osamotnionej dziewiątki aż do płynnego przejścia w formalne 1-4-3-3.
I ruszyła pierwsza połowa. Kamara.
Mięciutko teraz, na dojście.
Dobry przegląd gry i obiecujące podanie.
Kamara. Ładnie rozwijają ten atak. Tak, to była obiecująca próba skonstruowania akcji, ale szybko udaremniona. Ładnie rozpędza tę akcję. Jagiellonia traci piłkę. A tymczasem mamy bramkę w jednym z pozostałych meczów. Halo studio.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla drużyny Cracovii. Obecny wynik brzmi 1-0. Za nami 6 minut tego meczu.
Dziękuję. Okazja, jak marzenie! Poprzeczka, bramkarz musi mieć trochę szczęścia. Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Dobrze wybija, zmarnowany rzut rożny. Kamara. Powoli, spokojnie wymieniają podania. Szukają okazji do ataku. Dziś debiutuje i wszyscy zachodzą w głowę, co pokaże. Jak myślisz, czego mogą się spodziewać kibice?
Środkowi obrońcy rzadko wzbudzają takie zainteresowanie, ale w tym przypadku jest ono uzasadnione. To zawodnik, który podniesie jakość całej linii defensywnej i sprawi, że drużyna znacznie lepiej funkcjonować będzie jako całość.
Szansa, czy przełamie impas? I piłka w siatce! Ależ się teraz cieszą! Pierwsze trafienie w tym spotkaniu! Było niemal pewne, że w końcu zdobędą gola. To musi być gol! Ależ to było daleko od bramki. Fatalne pudło.
Można to było lepiej wykonać, szkoda tej okazji.
Kamara. Cierpliwie rozgrywają ten atak. No teraz są możliwości do grania. I tym odbiorem udaremnia atak drużyny przeciwnej. No, zapowiada się ciekawa akcja.
Teraz może być groźnie. Nie osiadają na laurach, szukają kolejnej sytuacji w obszarze pola karnego. O, teraz świetny pressing. Mają piłkę blisko bramki. Piłka wychodzi poza linię końcową boiska. Będziemy mieć rzut rożny. To dobra okazja do podwyższenia prowadzenia. Bardzo dobre podanie. Za chwilę wznowią z autu. Może próbować dośrodkowania. Może być niebezpiecznie. Musi to strzelić! I tak pokonał bramkarza! Ależ ważne trafienie. Prowadzą już różnicą 2 goli. Łatwo sobie poradził z tym uderzeniem, ale piłka szła prosto w niego.
Dobrze się tutaj ustawił, jednak ten strzał zupełnie nieudany, nie musiał się wysilać.
Trzymuje się przy piłce, może wybrać podanie. Może być teraz groźnie. Można dogrywać to do środka. Tak, szybko powstrzymana akcja. Nic z tego nie będzie. Świetne było to zagranie. Nieźle wygląda ta akcja. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Ma opcję do dośrodkowania. Może coś być z tego podania. Broni teraz strzał. Ma piłkę w rękawicach. Dobrze wiedział, gdzie powinien się znaleźć.
Refleks u bramkarzy jest bardzo istotny, ale podstawą jest dobre ustawienie.
Strata Jagiellonii. Ależ niebezpiecznie! Oj nie, sporo tu brakowało.
Może następnym razem bardzo nietrafiony strzał.
Romańczuk. Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Uwaga, strzał! Rzuca się i broni tak jak trzeba. Stawiają na krótkie rozegranie. Dobry teraz odbiór na połowie drużyny przeciwnej. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Przejmują blisko bramki. Co z tego stworzą? Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Kamara. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. Udało mu się ograć obronę. Czy trafi do siatki? Znakomita blokada strzału. A teraz czas na przerwę.
I to jest komentarz po pierwszej połowie.
Arbiter zakończył pierwszą połowę.
Na razie, że jesteśmy, no, żegnamy się na razie z UEFA Conference League.
Ten zawodnik jest kołem zamachowym wszystkich ataków swojej drużyny.
Na razie, mam nadzieję, że w drugiej połowie coś pogramy.
Jak
W ataku słabo, w obronie słabo, wszędzie słabo, ale trzeba zmienić naszego Pululu, może coś zmieni w naszej grze. Niczym się coś zmieni. Na Imaza. Ja się to znowu zamykam. Miłego oglądania.
Pora ruszać z drugą częścią dzisiejszego spotkania. Rozpoczęła ją już ekipa Jagiellonii Białystok. Obyśmy mieli czym się emocjonować. Przerwał atak rywali. Jesus Imaz spróbuje ataku skrzydłem. Uwaga, może odrobić część strat. Oj, cóż za wirtuozeria w defensywie.
cudowna interwencja w obronie, zimna krew i pewność siebie były najważniejsze w tej sytuacji.
Dobre wejście w trzecią strefę, mają sporo opcji rozegrania.
Ależ łatwo teraz minął. Teraz strzał. Niewiele zabrakło. Siła dobra. Minimalnie niżej i byłby gol. Świetny pressing, przejmują piłkę blisko bramki. Ładna parada, wyjaśnia teraz tę sytuację. Piłka daleko od bramki. Ładnie rozgrywają tę akcję. Cierpliwie czekają na jakiś błąd rywala w ustawieniu. Nici z tej akcji, nie udało się trafić w bramkę. Romańczuk. Teraz spokojnie, jak po sznurku. Obrona, ale piłka w grze. Chyba nie mogło być innej decyzji. Sędzia odgwizduje rzut karny. Gol! Piłka w siatce! Spokojny, pewny strzał. Tak to się powinno robić. Jedziemy. Jagiellonia Białystok potrzebuje już tylko jednej bramki, by wyrównać stan meczu. Źle Jagiellonia, tracą piłkę. Nieźle rozprowadzają tę akcję. Na tym koniec tej akcji. Skuteczna próba odbioru.
Szybko przecinają te akcje. Dobre teraz ustawienie linii obrony.
Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Przyszłość sztabu szkoleniowego jest poważnie zagrożona. Drużyna przegrywa, nie widać żadnej reakcji na...
Ale popatrzmy, bo mają okazję.
Ależ wejście! Świetna reakcja! No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Nerwowa gra z obu stron. Sporo strat i niecelnych podań. Ma z kim rozegrać tę akcję. No, pokazuje teraz niezły zwód.
I strata posiadania piłki. Taras Romańczuk. Chyba trafi! I proszę, bramkarz był na miejscu.
Een zeer speciaal verzoek van Daniel aan Sandra.
Kamara.
Lieve Sandra, je maakt me zo gelukkig. Wil je alsjeblieft met me trouwen?
Tak trzeba bronić w szesnastce. Próbują coś zbudować w okolicy pola karnego. Może być ciekawie.
Spróbują teraz stworzyć okazję.
I to tyle z tej akcji. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Odbiór, mucha nie siada, rywal bez szans. Jeśli nie teraz, to kiedy? To może być ostatnia szansa na remis. Może teraz wyrównać? Aj, była cudowna szansa na wyrównanie, ale zabrakło koncentracji, chyba tak. Tak było blisko.
Odpłynęła im w siną dal, chyba ostatnia deska ratunku to była 100-procentowa szansa.
Spokojnie, próbują znaleźć to kluczowe podanie. Out po tym wejściu obrońcy. Złe wznowienie z autu.
Chyba zabrakło siły.
Mamy sygnał, że na innym stadionie sędzia podyktował jedenastkę. Czy tak było?
Zgadza się, był rzut karny dla ekipy gości. Karnego wykorzystali. Bramkarz nie może mieć do siebie pretensji, przy karnym niewiele może zdziałać. Prowadzą teraz 2-1. 84. minuta na zegarze.
Dziękujemy za tę informację. Do końca regulaminowego czasu pozostało 5 minut.
Powiem tak, przegraliśmy i już się żegnamy w UEFA Conference League, chyba że wygramy jeszcze jeden mecz.
Doskonały odbiór w dobrym momencie.
To jest za 3 miliony.
No i zobaczymy nowego zawodnika na murawie. Bardzo ładne dośrodkowanie z rogu.
Przegraliśmy z ostatnią drużyną z miejsca w lidze 32.
Niemal padła bramka.
Czy jest mi smutno?
Jagiellonia oddaje piłkę rywalom.
Trochę tak. Bo kaska by się przydała do tego klubu. A jak my nawet z grupy nie wychodzimy, to kasy też nie będzie.
Jagiellonia w natarciu, wciąż walczy o remis, chociaż niewiele czasu zostało.
Chyba że jakieś ochłapy dadzą, to nie wiem.
Jest szansa, aby przyspieszyć.
Granie albo coś. Więc nie wiem. Kasa by się przydała, bo my nie musimy potem kontraktów odnowić z piłkarzami.
Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. To musi być bramka!
No, koniec.
Dobrze, to koniec.
Dziękuję za oglądanie odcinka.
Nic tu się więcej nie wydarzy.